Cześć! Witamy wszystkich w odcinku dotyczącym nowelizacji z zakresu prawa cywilnego, które weszły w życie w 2022 roku. Odcinek ten stanowi aktualizację wykonanego przez nas kursu z podstaw prawa cywilnego. Oprócz bowiem rewolucji konsumenckiej w ubiegłym roku weszło w życie jeszcze kilka regulacji dotyczących prawa cywilnego. Pierwsza z omawianych zmian dotyczyć będzie nowelizacji w zakresie zawieszenia i przerwania terminu biegu przedawnienia. Warto zacząć od krótkiego wyjaśnienia tych pojęć. Zawieszenie biegu okresu przedawnienia oznacza, że przez określony czas termin ten nie biegnie i kontynuuje swój bieg dopiero po ustaniu przeszkody. Zawieszenie wydłuża okres przedawnienia jedynie o czas trwania okoliczności powodującej zawieszenie. Jeżeli chodzi zaś o przerwanie okresu terminu przedawnienia, to powoduje ono, że przedawnienie w ogóle przestaje biec, a po zakończeniu przerwy okres przedawnienia liczony jest od początku. W ocenie naszego ustawodawcy zmiany wymagały artykuły 121, 123 i 124 Kodeksu Cywilnego. Do tej pory uznawano bowiem, że do przerwania terminu biegu przedawnienia dochodzi m.in. na skutek złożenia pierwszego wniosku o zawezwanie do próby ugodowej jako czynności podjętej przed sądem bezpośrednio w celu dochodzenia lub ustalenia albo zaspokojenia lub zabezpieczenia roszczenia, jak i wszczęcia pierwszej mediacji pozasądowej. Problematyczne było jednak to, że taki sam skutek powinny powodować także kolejne wezwania do próby ugodowej lub kolejne wszczęcia mediacji. Często bowiem wierzyciele nadmiernie często składają wnioski o zawezwanie do próby ugodowej czy też mediacji jedynie w celu przerwania biegu terminu przedawnienia. Jest to sprzeczne z istotą instytucji przedawnienia, której celem jest przecież stabilizacja stosunków prawnych. Poza tym postępowanie takie stoi w sprzeczności z istotą postępowania pojednawczego, którego celem jest przecież zawarcie ugody. Dotychczasowe regulacje mogły zatem prowadzić do skrajnej sytuacji, w której roszczenie, co którego są składane wnioski o zawezwanie do próby ugodowej, nigdy nie ulegnie przedawnieniu z uwagi na ciągłe przerwanie biegu terminu przedawnienia. Często wierzyciel w ten sposób przedłużał sobie czas na dochodzenie roszczenia oraz nie przesądzał o istnieniu albo nieistnieniu zobowiązania dłużnika. Ze względu na tego typu nadużycia wierzycieli, ustawodawca zdecydował się wprowadzić regulację ograniczającą wpływ złożenia wniosku o zawezwanie do próby ugodowej bądź wszczęcie postępowania mediacyjnego prowadzonego bez zaangażowania sądu na bieg terminu przedawnienia do jego zawieszenia, na czas trwania postępowania pojednawczego bądź mediacyjnego. Według nowych regulacji przedawnienie ulegnie zawieszeniu w dwóch jeszcze przypadkach, czyli po pierwsze, co do roszczeń objętych umową o mediację przez czas trwania mediacji oraz po drugie, co do roszczeń objętych wnioskiem o zawezwanie do próby ugodowej przez czas trwania postępowania pojednawczego. Wobec tego dzięki wskazanej zmianie bieg przedawnienia ulega przedłużeniu o czas trwania przeszkody w dochodzeniu roszczenia, a nie biegnie od początku. Zgodnie z ideą ustawodawcy nowelizacja będzie prowadzić także do tego, że w odniesieniu do roszczenia objętego pierwszym wnioskiem o przeprowadzenie mediacji wierzyciel będzie miał 3 miesiące na wytoczenie powództwa. Ma to ograniczyć ryzyko kierowania kolejnych wniosków o mediację i sztucznego przerywania biegu terminu przedawnienia. Druga z omawianych zmian dotyczy zaś instytucji wyzysku, wskazanej w kodeksie cywilnym. Zgodnie z obecnym artykułem 388 paragraf 1 KC, jeżeli jedna ze stron wyzyskując przymusowe położenie, niedołęstwo, niedoświadczenie lub brak dostatecznego rozeznania drugiej strony co do przedmiotu umowy, w zamian za swoje świadczenie przyjmuje albo zastrzega dla siebie lub dla osoby trzeciej świadczenie, którego wartość w chwili zawarcia umowy przewyższa w znaczącym stopniu wartość jej własnego świadczenia, to druga strona może według swojego wyboru żądać zmniejszenia swojego świadczenia lub zwiększenia należnego jej świadczenia albo unieważnienia umowy. Na gruncie nowelizacji ustawodawca dodał przesłankę braku dostatecznego rozeznania, Co uchyla obecną dotychczas w orzecznictwie potrzebę szerokiej interpretacji dotychczasowej przesłanki niedoświadczenia ofiary wyzysku. Ma być to rozumiane jako brak wiedzy niezbędnej do odpowiedzialnego rozważenia celowości i skutków zawarcia proponowanej umowy. Doszło zatem do rozszerzenia wskazanych przesłanek wyzysku. Poza tym ustawodawca wskazał, że jeżeli wartość świadczenia jednej ze stron w chwili zawarcia umowy przewyższa co najmniej dwukrotnie wartość świadczenia wzajemnego, to wtedy domniemywa się, że przewyższa je w stopniu rażącym. Poza tym ustawodawca przedłużył także terminy dotyczące wyzysku. W obecnym kształcie uprawnienia te wygasają z upływem lat 3 od dnia zawarcia umowy, a jeżeli stroną jest konsument, z upływem lat 6. Wcześniej termin ten wynosił 2 lata. Jednym z celów tej nowelizacji miało być rozwiązanie problemu tzw. kredytów chwilówek. Trzecią ze zmian, którą sobie krótko omówimy, jest nowelizacja w zakresie odpowiedzialności dzieci najemcy. W obecnym stanie prawnym, zgodnie z artykułem 668 z indeksem 1 paragraf 1 KC, za zapłatę czynszu i innych należnych opłat odpowiadają solidarnie z najemcą stale zamieszkujące z nim osoby pełnoletnie, z wyjątkiem pełnoletnich zstępnych pozostających na jego utrzymaniu, które nie są w stanie utrzymać się samodzielnie. Dodatkowo odpowiedzialność wymienionych wcześniej osób ogranicza się do wysokości czynszu i innych opłat należnych za okres ich stałego zamieszkiwania. W ocenie ustawodawcy wskazane sytuacje nie są pożądane społecznie, gdyż mogą znacznie utrudnić młodym osobom start w dorosłe życie. W związku z tym wprowadzona została zmiana, zgodnie z którą rozszerzenie zobowiązań najemcy na dziecko pełnoletnie nie będzie następowało wobec dzieci pozostających na utrzymaniu rodziców, ze względu na brak możliwości samodzielnego utrzymania, np. w związku z nauką. Czwarta ze zmian, o której warto wspomnieć, dotyczy wejścia w życie tzw. ustawy antylichwiarskiej. Jej podstawowym założeniem jest ochrona osób fizycznych zawierających umowy pożyczki. Wśród najważniejszych zmian w tym zakresie można wskazać na to, że a. Zmieniono definicję pozaodsetkowych kosztów związanych z zawarciem umowy pożyczki. B. Zmieniono wzór pozwalający określić maksymalną wysokość pozaodsetkowych kosztów ponoszonych przez biorącego pożyczkę pieniężną. C. Określono górną granicę pozaodsetkowych kosztów w całym okresie spłaty pożyczki w wysokości 25% całkowitej kwoty pożyczki. D. Zmodyfikowano obowiązek informacyjny względem biorącego pożyczkę. E. Zmieniono warunki ustanowienia zabezpieczenia zwrotu pożyczki oraz skutki przedterminowej spłaty pożyczki. Wszelkie te regulacje mają na celu zniwelowanie sytuacji, w której nieświadomie konsument pożyczył nieduże kwoty, ale z uwagi na opłaty, odsetki oraz inne, w konsekwencji spłacał o wiele wyższe kwoty wobec danego podmiotu. Obecnie nawet jeżeli pozaodsetkowe koszty przekraczają maksymalną wysokość tych kosztów określoną w wprowadzonych regulacjach, to i tak należą się pozaodsetkowe koszty maksymalnej wysokości. Dodatkowo omawiana ustawa wprowadza w KPC wymóg, aby oświadczenie dłużnika o poddaniu się egzekucji złożone w odrębnym akcie notarialnym, czyli artykuł 777 KPC, zawierał wskazanie stosunku prawnego, w związku z którym dłużnik poddaje się egzekucji, daty powstania zobowiązania dłużnika, jego treść, a w przypadku zobowiązań z umów wzajemnych, dodatkowo oświadczenie wierzyciela z terminem jego wykonania. Wskazane zmiany wpłyną nie tylko na kształt postanowień zawartych w kodeksie cywilnym i KPC, ale także również w ustawie o kredycie konsumenckim. Pozostałe zmiany, na jakie warto wskazać, dotyczą m.in. umów leasingu oraz kwestii podatkowych związanych z najmem prywatnym.
Jeżeli chodzi o leasing, to obecnie według artykułu 709 z indeksem drugim KC umowa leasingu powinna być zawarta na piśmie pod rygorem nieważności. W wykazie prac legislacyjnych rządu pojawiła się jednak zapowiedź nowelizacji KC, która sprawi, że umowy leasingu będą mogły być zawierane w formie dokumentowej. Stanowiłoby to duże ułatwienie dla stron umowy leasingu i prowadziło do cyfryzacji także tego rodzaju umów. Druga ze wskazanych zmian związana jest bardziej z kwestiami podatkowymi, ale myślę, że także warto o nich wspomnieć. W 2023 roku w życie wchodzi bowiem część przepisów tzw. Polskiego Ładu. Zgodnie zaś z artykułem 2 ustępem 1a ustawy o zryczałtowanym podatku dochodowym od niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne. Osoby fizyczne osiągające przychód z najmu, podnajmu, dzierżawy, poddzierżawy oraz innych umów o podobnym charakterze opłacają ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Wobec tego jest to zmiana istotna, zwłaszcza dla osób zawierających umowy tzw. Najmu prywatnego. Do tej pory bowiem wynajmujący mieli prawo wyboru podatku między ryczałtem od dochodów ewidencyjnych albo na zasadach ogólnych przy najmie prywatnym. Jednak w związku z powyższą zmianą od 2023 roku jedyną formą opodatkowania tej formy najmu będzie ryczałt od przychodów ewidencyjnych. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o najważniejsze zmiany z tego roku. Na koniec jeszcze bibliografia odcinka i do zobaczenia na kolejnych szkoleniach.